Hello mordo, z tej strony dzisiaj na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grali nie speedruna, tylko będziemy sobie budowali moje miasto. Wejdź i survival, tak. Kurde, muszę sobie powiększyć to. Cyk, dobra, no i git. Halo? Co jest? Dobra, już nic. A wy, jeśli nie subskrybujecie kanału, no to zasubskrybujcie już teraz, bo bardzo ci się to opłaca. Nie wiem, na ile procentu ci się opłaca. Musimy znowu miasto zrobić jakieś. Kurde, bo my nie robiliśmy miasto, no. A my musimy za prawdziwy hajs kupić coś. Poczekajcie, no kurde, no to nie może tak być. To nie może być tak. To nie może być tak. Tutaj byśmy zrobili takie ten, ale byśmy potrzebowali normalnie takiej odbudowy tutaj ten mocno, no. Dobra, spalimy to wszystko. I tutaj zrobimy chyba ten wszystko. Tylko spalimy, mówię jak mówię. Spalimy, spalimy. Będziemy tutaj mieli miasto. W sumie no nie takie małe. Ale tutaj trzeba jaskinię te potem. Nie, dobra, nie. Nie robimy, wchodzimy na inny serwer.
Owoce odkryli, że Simba chowa się pod kocem, a z mroźnej krainy wicher lodowaty przyjął Svena na liściu.
Kurde, nie pamiętam tego kodu. Tam gdzie jest piasek, pustynia. No i właśnie i tak się kończą właśnie fajne zabawy. Może?
O!
Ale nie, no bo mi tutaj nie pasują te domki teraz.
Nie wiedziałem, że Azerbejdżan
Tutaj, albo w sumie?
czas na takie.
Możemy coś tutaj zrobić, bo czemu by nie? Czekaj.
Co? To dzisiejsza audycja nie była.
Weźmiemy drewno sobie, tylko gdzie jest drewno teraz? Widzowie, gdzie jest drewno? Proszę mi dać drewno. Kurde, nie wiem, gdzie jest drewno. Zawsze mam z problemem z drewnem.
Poczekaj.
Tu na górze, no dobra, to jedno. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk, cyk.
Tyk, tyk, tyk. Dobra. I tu połączymy chyba wszystko. Tu cały dirciol i tutaj będzie całe moje miasto. Obok takiej strasznej wioski. Ej, ja nie brałam spodenek, nie? Skąd mi się to wzięło? Może to jest serwer, że zamienia, wymienia rzeczy.
Dzień dobry. Dzień dobry.
No i tak będzie pewnie.
Wędkę, którą szukam.
Dobra, tu musimy wszystko odbudowywać.
Konkretnie.
Cyk, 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 cyk.
Dzień dobry.
Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk.
Proszę pana.
Cyk, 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 cyk. Dobra, ja spadam.
Przepraszam. Co pana tak denerwuje? No wie pan, oprócz wędki będą
Uuu, ty, tu możemy miasto zrobić. Ale ja na innym serwerze miałam ten, jak to miasteczko, miałam żabkę, miałam biedronkę. A tutaj już wszystko rozwalone jest, no.
Słyszałem o tym w radiu.
Tu trzeba to naprawić to, ale mi się nie podoba.
Albo coś takiego.
Kurde, no. Niestety nie podoba mi się. Kurde.
Myśmy zgłaszali, robiliśmy.
Nie podoba mi się niestety. No, nie podoba mi się, musimy szukać mojego serwera.
To
Tam, gdzie jest wysoko, jest bardzo dużo wody. No, tu nie ma.
a sól dawała dzień się
O, jest zima! Ten serwer sobie zostawimy na później.
Edycji. A pani właśnie
Nie. Nie, no kurde, teraz nie znajdę, no.
Czasami chyba warto poświęcić na
Gdzie się spełniliśmy? Jezu, nie chcę tego. Ja chcę mój serwer. Jezu, ile my wiosek tu się spotykamy.
To pani bardzo
Tutaj? Może tam na górę byśmy się wybudowali tu na górze i tam na dole jakąś małą wioseczkę zrobiliśmy. Dobra, no to zrobimy tu już, nie, no bez przesady, nie? No bez przesady. No, no. Dobra, ale chcę teraz to zrobić. Wszystko ogólnie chcę zrobić na survivalu, tylko mam mało procent jeszcze. To Dobra, na survivalu wszystko spokojnie zrobimy na survivalu, bo ja już...
Mieszkań.
I właśnie seed możecie taki o...
No, czasami trafiają się okazje.
Wejdź.
Tylko jedna.
W, W, E, I, C, tak?
Po prostu zbyt wykreowana Nie sądzę. Ja wiem, że
Seed macie tutaj po lewo. Nie, po prawo. Seed. Dobra, możecie sobie wpisać i...
Czasami już okazję?
No. Ale moich budow nie będziecie mieli, nie? A to jest już chyba 5., 10., 15. raz, że ja kiedyś zbudowałam wielkie miasteczko podobne do Vito i Belli. Taki domek, że tam mają basen taki. No i zrobiłam to i usuwałam serwery, które mi nie były potrzebne, no to usunęłam je niechcąco ten. Serio, ale nic przez pliki, nic przez pliki, nie?
Wyniki dopiero będą.
Ja plików wtedy nie usuwałam. A to wtedy był jeszcze... Łocie, jaki stary telefon. Przecież to był Huawei jakiś. Też mam Huawei'a też teraz. O, i tutaj mamy właśnie ten. No, to będzie fajnie, bo tu teraz mamy ten. Tu ten.
Tutaj może nie.
Cyk, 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 cyk. Piasek mi się niedługo kończy, ale dobra. I tutaj mamy tą pustynię. To mi się podoba. Nikt tutaj nie będzie, nie? Ale sobie oczywiście tutaj wejdziemy, bo czemu by nie? A nie, bo jak to rozkopiemy, to tam jest ten. A dobra, nieważne. Dobra. Jeszcze chcę tutaj zrobić tak, wypłaskiwać teren, żeby było git. No i chyba tutaj też zrobimy jakieś miasto. No, to będzie git. No. To będzie git. Jak coś, to mi się rozładuje telefon zaraz, a... Więc no, nie wiem, czy mi się to zapisze wszystko. Cyk, cyk, cyk. To szybko zniszczymy, bo już niepotrzebne nawet to jest.
Dobry, panie Żytko.
Nie no, szybciej będzie tym, nie?
Chyba panie szczególnie szafę. No powiedzmy. W sensie to ma być jakaś transakcja wiązana.
Cyk, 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 cyk. O kurde. Dobra. Tutaj musimy odbudować.
Właściciel.
Tu też musimy odbudować.
Daj mi pan
Tych, żeby nie było krzaczków tych. Cyk.
Mamy nowy
Cyk, cyk, cyk.
Wezmę to sianko za darmo. Odnowię ją, zregeneruję.
Dobra, git.
Panu spodoba, to da mi pan za robotę 200 zł. A jak nie, no to ja panu oddam za tę szafkę.
Ja chcę moją łapkę zobaczyć, bo ja już... Nie no, taka gruba jest ta łapka, że aż szok, patrzcie. Nie wiem, zostawcie łapkę, 3 łapki w górę, zostawiam tego skina już na stałe. Na wielką stałe, bo ja ciągle zmieniam te skiny, te zdjęcia jeszcze. Kurde, właśnie. O Jezu, nie pamiętam jakiego miałam. Co to jest? Aha, króliczek malutki, jejuś, królik. Właśnie mieliśmy się podkopać, a nie chodzić. Dobra.
A co ja zrobię?
Czekaj, musimy zrobić coś takiego.
Ci panowie są świadkami.
Dobra, piaskiem po prostu, normalnie piaskiem, jak normalny człowiek.
Zgoda. No.
A, jeszcze do góry, do góry, do góry, do góry, do góry.
Do widzenia. Do zobaczenia. To szafeczkę może sobie pan w takim razie zabrać.
Dobra.
Na to wygląda. Już wiem, co.
I tutaj może ten... Nie wiem, ja chcę to zrobić w taki sposób, że wypłaskiwać ten teren, żeby był płaski totalnie troszeczkę.
Panowie ze mną rozmawiali,
Trochę się tu przekopać. W ogóle to są te, takie te, jakby tu coś było, ale dobra.
zainformuję.
Ja no tak od góry muszę, bo ja zawał serca dostanę zaraz. Dobra. Kurde, nie mamy kilofaja, żeby to wykopać. Musimy to ręcznie. Która godzina? Już 16? Dopiero 16? No co za... Ale się łatwo to kopie, nie? Dobra.
Proszę bardzo, dziękuję bardzo. O, super. Do miłego zobaczenia. No oby, oby. Do widzenia.
Tę, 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 tę.
Restaurator, co? No zobaczymy, co wymyśli. To dopiero sprawa samiutka. Właśnie, zapomniałem powiedzieć o handlarzem. No może lepiej, żebyś nie powiedział. No ale dlaczego? Przecież
Patrzcie, i tu właśnie jest skok do basenu, Jezu.
Kuma zostanie w naszym wąskim kręgu, okej?
Do wody.
Ronno.
Serio? Szczerze powiem, mnie na tamtych innych serwerach, co chciałam też zrobić, no co skasowałam teraz serwery, serio, to mnie na tamtym serwerze 6 dni nie było, nie?
Do roboty. Wyjmij Zaskoczyły mnie taktyki i akcje nad tym, co zobaczyłem w internecie.
No dobra, tutaj trzeba... Nie, no tutaj się nie da skoczyć, to musimy dopiero teraz, tu. O, jest! Jezus, ale już się boję troszeczkę. Czekaj, bo muszę wykopać, żeby tu nie spaść. Co to jest? Co to jest? Twój, ja nie zbieram śmieci. Dobra, czekaj. Musimy tu też zepsuć, żeby...
Nerwowa praca, niewytrzymałość napięcia, porażki.
Ostatni blok. Czekaj, tu musimy zepsuć po bokach. Dobra. Cyk. Ostatni bloczek. Dobra. I te bambusy musimy też rozwalić. Bambusy, jak to się nazywa? Sugrejka NS. Nie wiem, co to jest, ale git. Właśnie żarełka już nie mamy. A więc sobie weźmiemy ze Creative'a, bo czemu by nie? Cyk. No dużo po prostu będzie. A i bed jeszcze, bo w razie czego to musimy jeszcze iść spać. To cała góra będzie. Dobra, lecimy. No widzicie? I to właśnie o to chodzi, że zaraz ginę. I te właśnie te musimy zniszczyć tu, bo to serio, przez co można się kilnąć i dednąć. Dobra, tu może być git. Dobra.
Numer rejestracyjny albo twarz akcji.
Czekaj, tutaj możemy chociaż tak... No, tu git, nie? Dobra, cyk, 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 cyk. Nie wiem, czy dopiero dokładnie wejdziemy, czy coś.
Byliście u nas na komendzie, żeby złożyć oficjalne zeznania. Na razie jak możemy.
Cyk, dobra. I... Oj, dobra, no to tutaj trzeba Tutaj trzeba płaski teren zrobić. Jezus Maria. Trzeba to wszystko wypłościć jakby. Wypłościć? Co to jest?
Muszę to zapamiętać, zanim...
Nie wiem, co to jest, szczerze powiem widzowie, ale dobra, git.
Amelka, zjadłaś obiad?
No.
To jest mięso.
Dun, dun, dun.
Nie chcę.
Dobra, jest git. Troszeczkę płaski teren jest. O nie, już 10% mi zostało. Nie, o nie, skoczyliśmy, dobra. Ciul. No i znając życie, jak puzonik po prostu z dead. Ups, my heart with... Czekaj, bo ja tutaj muszę jeszcze to zrobić. Czekaj, dobra. Lecę, czekaj, bo tutaj nie możemy wejść. I to właśnie o to chodzi, że nie możemy tu. Bo tu trzeba płaski teren zrobić. Cyk, dobra.
Skoczę tu raczej tak, dobra. Tutaj troszeczkę dirta. Dirt się trzyma chociaż, a nie jak piasek, nie? Idealnie jeden kawałek został mi. Jak zniszczyć prędzej łopatę? <laughs> Przepraszam. Nie chciałam. No i cyk. Tyn, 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 tyn. Tyn, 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 tyn. Tyn, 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 tyn. Tu nie możemy wejść. A nie możemy w sumie. To nam zabroni. Ha, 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 ha. Fuck you. Tu, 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 tu. Tyn, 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 tyn. Tyn, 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 tyn. Tyn, tyn, tyn. O, tutaj będzie skocznia wielka. Tutaj troszeczkę wykosimy. Najwyżej jutro w nagranie stawię i już, nie? Bo my dokończamy, nie robimy domki. Miasteczko wielkie. Tutaj tylko to pudło trzeba zniszczyć już. Jest git, nie ma problemu. Którego nie rozwiążemy. Jest, kto ogląda Psi Patrol. A, no to mogliśmy zostawić to, dobra. Git. Ale wiecie co? Na wszelki płaski teren zróbmy tu, żeby nikt się nie zabił. Żeby nie było na mnie. Jest git, fajnie, no. Tylko musimy tutaj tylko zniszczyć ten piasek. Nie masz takiego problemu. Oj, malutko procent mi zostało. Najwyżej jutro dokończymy. No to musimy zniszczyć jutro, bo ja chyba dzisiaj tego nie zrobię. Jakby jest dopiero 16:32. Mam mały procent, więc no nie wiem. A więc jeśli wam się filmik podobał, no to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo na pewno jutro będą filmiki. Albo może dzisiaj jeszcze też wpadnie jeden filmik, że kopiemy Tutaj ten. No i budujemy domki, nie? Bo też wbijają serwy. No, osoby na serwa mi wbijają też. A więc no. Kurde. <laughs> Podłączam. Ja podłączam ładowarki. Poczekajcie, bo ja muszę podłączyć ładowarkę. Dobra, jest git. Dobra. Jezus, magnes się do magnesu przyczepia. Nie wiem, albo teraz to kończymy, albo... Dobra, teraz to kończymy, bo mi się już później nie będzie chyba chciało nagrywać nawet filmiku. Oglądaliście jeszcze Szarikana te trzy odcinki, bo ja oglądałam. Fajne. Te horrory są bardziej fajniejsze niż no. Ale z babką by był tam właśnie bardzo fajnie, bo babka by się darła. Oczywiście to jest w realu chłopak, ale no spoko, spoczko. Chłopacy, no nawet są fajni, nie? Kurde, jeszcze to musimy rozwalić? No chyba sobie ludzie teraz robicie jakie żarty. No to dobra, idziemy, lecimy. Mała przerwa, bo muszę iść do toalety. Dobra, jestem już. Jezu, ale teraz mi się ślizga, mam mokry telefon. A to nie, tutaj nie wypiaskowujemy. Bo miałam ręce, no to ma się chyba, to nie jest, to jest logiczne, nie? O, no to nam ułatwienie dało. Cześć, króliczek. Króliczek? Króliczek, no. Wiemy już, gdzie króliczki mieszkają. Ała, ja sobie dzisiaj tak paznokieć ten obcięłam, jak normalny chłopak, nie? I tak mnie teraz boli, jak teraz ten niszczę te piaski. Ale no raz, życie, nie? No. Życie, życie. No dobra, lecimy dalej. Sobie. Nie chciałam tego, <laughs> przepraszam, króliczku. Króliczek, króliczek, no. Nie chciałam. Dobra, lecimy. Tu, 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 tu. Pa, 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 yes, Johnny. Do you love me? No, Barbie.
Ale fajnie teraz wymyślili to Harry Damelo, nie? Papa, papa, jest Johnny. Do you love me? No Barbie. Jezu, a ja nienawidzę Barbie. Kto lubi Barbie? Jezus Maria. Nie, w sumie kto kocha Barbie? O, inaczej się zapytam. Ej, ja już tyle zrobiłam, że aż szok, nie? Już zachód słońca idzie. Ale nie u mnie w realu, bo u mnie w realu jest 16:37 dopiero. Ale tutaj musimy nie zniszczyć, tylko tu musimy to powiększyć. Ale fajnie. Dobra. Nie wiem, czy ja idę skończę ten odcinek, bo nie chce mi się teraz. A ja teraz muszę iść spać. I głodna jestem, czekaj.
Teraz 16:38, teraz jest 38.
No. Nagrywam Minecrafta. A ja muszę tableta podładować i z youtuberem nagrać jakiś filmik. Z Kubą. Ale fajny jest ten płaski teren, mega mi się podoba. Tutaj, o, cyk, dwa kaktusiki. Dwa kaktusiki. Jezu, nie kaktusiki. Dobra, nie, tego nie. Po prostu stawimy jeden wielki. O kurde. Ej, teraz tam spaść w dół. To kilne przecież. Nie, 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 nie rób tego, nie rób tego. Wiedziałam, co to zrobiła. <laughs> Ej, no jest git w sumie. Nie ma takiego problemu. Którego nie rozwiążemy. U, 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 U. U, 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 U. Nie no dobra, tyle wysokość chyba wytrzyma, nie? Nie? Cyk. Po, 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 po. Johnny, do you love me? No, Johnny. Nie wiem, czy mi starczy Dominik. Starczy, błagam, błagam, błagam. Jest, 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 jest. Jest. Nice. Gdzie by się... Jezus Maria, już zawału serca dostałam.
Pepe, Pepe jest Johnny, do you love me? No Barbie. Jezu, Jezus, nie no, podoba mi się ta muzyczka, bo Harry Damelu tu, no nie lubię jej, ale jest git w sumie, więc nie wpisuję kitfi. Promocja 5 gigabajt, pakiet gigabajt, jej, mam 5 zł gigabajtu mam. Ty ludzie, mam 5 gigabajtów, mam internet na 5 stów. Oj, przepraszam, nie chciałam. Pa, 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 jest Johnny, do you love me, no Johnny? Jezu, kto to wymyślił? Pa, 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 jest Johnny, do you hate me? Yes, Johnny. Co? Hate me? Aha, hate me, Jezus. Dobra. Tyk, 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 tyk. Jeżeli wam się filmik podobał, no to zostawcie łapki w górę i subskrypcję tam na dole, bo ja nie wiem, czy tą postać na zawsze zostawić, chyba zmienię ją, wiecie? Zmienię ją. A więc papa, kończymy ten odcinek, więc papa. Jeśli filmik wam się podoba, no to zostawcie łapkę w górę, tak? Zostawcie 5 łapek w górę, no to nie zostawiam skina, tak? O, tak, zmieniam skin, Jezu, zmieniam. Zostawcie 3 łapki w górę pod filmikiem, a nie zmieniam tego filmu, tej postaci, a jak będzie 5 łapek w górę, to zmieniam. Ale chyba ją zmienię. <laughs> Wiecie. No, a więc papa, kończymy ten odcinek, więc papa. Bo ja muszę jeszcze go stawić i jeszcze z Gabrysią stawić film.